Cześć, witam serdecznie na kanale Ogród na Patencie. Dzisiaj chciałem z wami kawę wypić po prostu, przejść po ogrodzie i takim przydomowym akurat jest ławeczka, ale mokra, nie będę siadał. Ale o, można czasami zrobić grilla. A bardzo dużo ludzi mówi, że ze mną można pić kawę zawsze. To tak postanowiłem dzisiaj wyjść z wami na ogród, wypić kawę. Bardzo dużo jest pytań takich, czy są jakieś owocowe drzewa u mnie. Tutaj mamy orzech laskowy. Tam obok jest jabłonka. Tutaj jest wiśnia, gdzie jest drabinka. Tam dalej są maliny, brzoskwinia. Mamy też tuje, bo sąsiedzi, wiadomo. I idziemy jeszcze kawałek dalej. O, a tutaj jest taka druga część ogrodu. To też jest jabłonka. Tam są jakieś te. I tam gruszka jest, a tutaj mamy taki stolik, zobaczcie, z warcaby można szachy pograć. I dalej można, i tam taki wielki jesion tam rośnie. Jesion bardzo ładny, tylko że liście spadają. A zobaczcie, że u mnie to taki, nie zbieram teraz liści, bo ja trochę leniwy też jestem. I tak, no mówię, jest to bardziej naturalny ogród niż ten. Ale o, taki świerk tu rośnie. Piękny i tak was dzisiaj po prostu rozrywkowo chcę was poprowadzić. O, tutaj jest kolejny orzech. Taki włoski. Tutaj jest taka śliwowiśnia. Elegancka. A tutaj jest taki trochę do remontu stół ping-pongowy. Ale można się zawsze o niego oprzeć. I wypić z wami kawę. No, tam się przewrócił synusia namiot. Trzeba go poprawić w ogóle, to trzeba go zwinąć. On już się nie nadaje, bo się porwał tam, jak wiatr przyszedł. A tutaj mam taki, o, czekajcie, o, tulipanowiec. On ma takie, jak będzie kwitł, to wam pokażę. Trzeba go też przyciąć lekko. <clears throat> O, tam mam taką... O, trochę tam dom taki widać. Jest wierzba taka ozdobna. I obok jest taka lipa, którą zawsze podcinam. Lipa to takie drzewo wysokie, nie? Ale ja po prostu sobie zrobiłem taki krzak i po prostu wycinam z niego różne kształty. Dużo pracy trzeba tutaj włożyć. Ale jak będziecie mnie obserwować, to razem zbudujemy ten ogród. Trzeba poprawić. Tamten kiosk chcę przerobić, nie? Tak jak mówiłem. Tam jest taki kiosk, chcę go przerobić. I taka siłownia jest. O, zobaczcie, że jest drążek. Jest taka siłownia zrobiona, fajna. Tylko mi się ćwiczyć nie chce. Lepiej przyjść, o, kawę wypić. Się zmęczyłem po prostu, jak to robiłem. To wiecie, jaką to dziurę trzeba wykopać i to zabezpieczyć te drewno, żeby ono się... I to wiertłem łopatkowym takim po prostu wierciłem te otwory, żeby to zrobić. Ja podejdę i wam pokażę. Ale czekajcie, bo ja muszę tak o. Tutaj orzech. Orzech laskowy. Tutaj orzechów to jest kilkanaście, ale więcej. Śliwka. O. I słuchajcie, o, zobaczcie, są kołki eleganckie. Takie sosnowe to są zwykłe kołki. Porobione. Tam jest o taki drążek, można się podnosić. Tylko mówię, tak się zmęczyłem przy robieniu i tak mi się troszkę leniwy jestem, rozleniwiłem się po prostu. <clears throat> Dzisiaj w ogóle to przyszedłem na kawę z wami, a nie tam. O, ja w kiosku tylko drzwi wyrwane. Trzeba drzwi zrobić. Ale to z 2 lata będę miał to konto, ten kanał Ogród na Patencie, to się zrobi. To ja teraz będę miał motywację, żeby tutaj szybciej pracować. O. No, ja już mam kawę wypiłem. Na zdrowie.